Witajcie. <clears throat> Dzisiaj będziemy grali sobie w Bed Warsy. Tak, no bez tekstu paka po prostu. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Co, my już widzimy się na pierwszej przegranej arenie. Jesteśmy już na pierwszej arenie. Jak słyszeliście po samym tytule albo w ogóle po tym przywitaniu. Dzisiaj nie będę mógł użyć tekstur paka. <clears throat> Tak, nie będę, ale no zobaczcie, jaka to obrzydliwe to jest. Szczególnie ta pomarańczowa wełna. Bliżej dam, bo ostatnio trochę w początku mnie było słabo słychać, ale jak powinno być lepiej. Teraz mnie powinniście również lepiej słyszeć. Kupimy sobie mieczyk lepszy. Niestety mnie zabił, ale nie ma łóżka. 8 HP, więc teraz nie powinienem mieć jakiegoś, myślę, problemu z rozwaleniem go. Gorzej jak zjadł refila, ale wątpię, więc rozwaliliśmy pierwszego sąsiada w miarę szybko. I zapytacie, czemu nagrywam bez dźwięku? No to dlatego, że w komputerze mam słabą kartę dźwiękową i muszę mówić bardzo blisko mikrofonu i głośno muszę mówić. Kupiłem wzmacniacz, ale to no daje dużo, no bo tak to mnie nie było w ogóle słychać. A dźwięki po prostu gry zasłaniają całe moje to jakby gadanie, więc nie ma co jakieś kombinuje. A to ci nic nie da, człowieku. Co ty myślisz? Że mnie wybombisz tak łatwo? Tylko niestety jesteś na refilu, więc dobrze, że przynajmniej te diaksy odłożyłem. Bo, no chodź tu, a nie. Ma lepszy miecz, ale na refilu jest, ale za dużo mi to nie dało. Teraz mnie zdenerwowałeś, więc do ciebie pójdę. Tak to bym nie poszedł, ale do ciebie pójdę. Ale ostatni film to zasięgi, to naprawdę ładnie. Muszę wam pogratulować. Więc a teraz mówię, dobra, mam chwilę, więc sobie coś nagram. Ojejku, jak on mnie denerwuje, ten człowiek. Jeszcze ma miecz lepszy, nie uda mi się go, nie uda, nie uda. Nie, jak już mi zniszczył łóżko, nie interesuje mnie to. W ogóle bez tekstu paka to jest strasznie ciemno. Parę wyświetleń pod filmem najnowszym, więc pod tym też fajnie było, jakbyście tyle dobili. Niestety straciłem łóżko, ale myślę, że mam jeszcze szansę. Cyk, cyk, cyk. Wełna, TNT, lecimy do białego. On tu był. Jak on w ogóle, on tu był? Tak, tak był.
I już raczej kolega beda nie ma. No niestety, znaczy... Niestety, stety, zależy dla kogo. <laughs> Dobra, tak, to mamy. No nie idzie tu już, dobra. Mam na pewno lepsze itemy niż on. Tak, mam lepsze, no bo jeszcze jak zjem refila, to on już nie ma szans. Gorzej jak on też zje refila. Uda mi się go zabić bez problemu, myślę, bo miałem przewagę nad nim itemową. I został mi tylko on do wybombienia, więc myślę, że rozwalimy sobie go. My już widzimy się, jak coś się ciekawego stanie, bo ja tu będę tak się kręcił, kręcił i kręcił, że i nic z tego nie będzie, bo ja się tu kręcę. I kolega idzie na środek, to sobie jeszcze pójdziemy. Musiałby teraz zwojdować, żeby nie stracić łóżka. No i właśnie przez przypadek to zrobił. Jaką ma obudowę? Taką średnią, ale ja w razie czego kupię to, bo nie mam co zrobić za te diaksy. Dobra, mam szansę, ale wątpię w to, że mi się uda. A bo on myśli, że mnie tu nie ma. A to Steve. Szybko leci. O, no i już mamy chyba wygraną, o ile się nie mylę. No, a nie mamy wygranej. Oj. Szty, dziabongu. Już nie mamy póki co nadal wygranej? O nie, teraz się zrage'owałem. Sorry, panie kolego, ale ja już tu idę rozwalić ciebie. Gdzie ty jesteś? Gorzej jak mnie z zaskoczenia weźmie. Gdzie jest? No gdzie on się schował? Halo, koleżko? Kolego? A, tu jesteś. No dobra, oj. Jak? No złaź stamtąd. O, ja tam... I będziesz teraz grał jak taki. No dobra, ja sobie poczekać mogę chętnie. Złaź, złaź. Daj 5 minut. Żartujesz sobie ze mnie. Ja ci... Widzimy się, jak on w końcu zejdzie.
No, szkoda, że nie mam fireballi. Mam jedyne co to TNT. O! Ajajaj. Może go wyrzucić, dobrze. O, tam jest TNT. Jak on mnie wnerwia, ten człowiek. Złaź! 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 O, brawo. Nie zdążysz? Nie zdążył? Emeraldy, dzięki. Oj, szkoda. O. No i co? Wygraliśmy. No, jesteśmy już na drugiej arenie. Dobra, kupimy sobie ten wełnę i lecimy. Ale ten świrek to mnie naprawdę zdenerwował na tej arenie. Czy ty nie byłeś odpalony? Czy nie, chyba chłop miał po prostu lagi. No nie, no on jest odpalony jak nic, ale tak lekko. A budowałem mu łóżko, w sensie, że budowałem, żeby potem każdy myślał, że ten. 23 suby też dzięki. Fajnie, że dobiliście bardzo. Chyba niebieski jest ogarnięty, więc chyba wybiorę się do koksa ze skinem pewnego youtubera. Nie powiem. Niszcz. Kupujemy. Schowamy sobie to tu. Refilki zamiast miecza kupię chyba lepiej. A on się akurat wywalił, ale to przeobudujemy mu tu łóżko, żeby... Nie. W każdej bazie będę musiał tak niestety zrobić, żeby każdy pomyślał, że to jest moje łóżko. Bo na... O kurde, za cicho mnie chyba słychać, teraz powinno być lepiej. Bo dosłownie już tam buzią szuram o mikrofon, tak dosłownie. Kurde, no chodź tu bliżej mnie. O. Ja czuję buzią ten mikrofon, bo... Ale i tak mnie tak średnio słychać. Mam nadzieję, że tu jest są diaksiki. O, są. 4, 2, no ale lepsze 2. Dobra, dobudujemy się tu już. O kurde, chyba gdybym nie postawił tego bloku, to już by chyba było Elka dla mnie. Gdzie są mediacy?
A, bo ja... O, wygrałem. Super, chciałem mówić, że diaksy. Więc zagramy sobie jeszcze jedną. Dobra, jesteśmy już na trzeciej arenie. Tak, i to jest mapa, gdzie trzeba od razu jechać. Znowu jestem pomarańczowy. Niszczyły łóżko. Raczej już pan Ksawery się zlagował, ale on już raczej nie ma szans. No i ładny start. Ładny, ładny, bardzo. Nie idziemy rozwalać. Od razu żółtego zniszczył i ja ją spróbuję dobić. Co to, kokscraft, zwariowałeś? Ale ty już tutaj nasze Steve'ko niestety chyba odpadniesz. O, jest tu, niebieski też tu idzie. Ty Steve'ko. I ten mnie dobije niebieski, tak? Ale robi TNT jumpa. Ale jest na refi, ale miał 2 HP, więc nie miał jak. Ile tu będzie rzeczy nie kupię sobie zbrojki. To ty to sobie poczekamy na zbrojkę, zaraz będzie. Idealnie, już mamy. Coś mi tak dobrze idzie, jakoś taki raszyk. Nie wiem, czy nie powinien to... O, tamten się zbagował chyba, albo... Chociaż... Nie, nie przyszedł. Ulepszenia... Tak, tak. Super, super, fajnie. Refilki i już jestem... No już jestem, no... Sorry, że tak cicho mówiłem, muszę bliżej mikra i głośniej. No nie ma za dobrych itemów. Nie mam jakiegoś dobrego no. Chociaż no nie tak źle, się go boję, bo ja jestem pomarańczowy, on już tam koło różowego, ale z łóżko, więc... A tamci jak tak patrzę, to albo soja mają, albo średnio ogarniają, albo nie wiem. O, ten Paweł w miarę ogarnia. <laughs> Ale naprawdę fajnie, że macie te suby. Może spowodujcie po tym filmie, że będzie 24. To już w ogóle by był kosmos super. 18 HP spadnie stąd i teraz możesz go zabić. Szybko, szybki refill. O kurde, niestabilnie. Ten mnie... Czy ty mi chcesz powiedzieć, czy oni przypadkiem nie mają... Mają soja. Co za... Czy nie mają? Bo może nie mają. Ożwy! W taki... Diaksy, gameplay normalny, ty nic mi nie robisz. Ale robiłeś. Już jesteś spoko. Ziomal.
Diaksy, dzięki za darmowe diaksy. Praktycznie. No sobie refila zjem. Już mam raczej wina zagwarantowanego, no chyba, że nie wiem, ty byś nie... Nie wiem, mnie tu zabił teraz, ale wątpię w to, no padaj! No nie, ja się jeszcze jakoś tak mylę koślawo. No nie, nie, jak tu nie można stawiać? Jak to? Co to w ogóle ma być? O nie, no serio? Jeśli on ze mną wygra, to ja się naprawdę jestem tragiczny. A dobrze, to sobie tu poczekaj, ja sobie tu ci zniszczę i... Dobra, ty jesteś spoko teraz, ale jak chciałeś co, ja to nie byłeś, ale okej. Okay. Chcesz SS-a, mamy SS-a, możemy sobie zrobić. Cyk, cyk, cyk i zrobimy SS-ik, no siema. Ale już cię no niestety wyjaśniamy. No więc to już by było na tyle. Dobrze mi poszło chociaż. No nie, no nie, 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 no nie umówmy się, nie poszło mi dobrze. Zostawcie subika i w ogóle byłoby fajnie, już sobie mogę włączyć Resource Packa. W poprzednim filmie mieliście link do tego teksturpaka, spoko całkiem jest. No i co, zostawcie suba, bo to będą 24 suby i możecie, nie wiem, zostawić suba i lajka, to w ogóle będzie super. No więc co, to już by było na tyle, zostawcie suba, lajka, no i elo!